Panie prezesie, podsumowaliście pierwsze półrocze. No i to pierwsze półrocze dla ZAK-u wyszło bardzo dobrze.
Witam Państwa, dzień dobry. No muszę potwierdzić, jesteśmy po publikacji wyników grupy za pierwsze półrocze i jako ZAK mogę powiedzieć, że na dzisiaj uzyskaliśmy przychody powyżej 1 100 000 000 i zysk netto na poziomie 84 milionów.
Były zapowiedzi, że ten rok będzie dużo słabszy od poprzedniego, który był rekordowym. Rozumiem, że nie jest aż tak źle.
Znaczy powiem, że rekordowy, tak, był, 2012 był rekordowym rokiem, ale tak naprawdę powiem, że osiągamy planowane wielkości, tak, żeśmy sobie zaplanowali ten biznes na ten bieżący rok, takie wartości osiągamy.
84 miliony to brzmi dumnie, a jak będzie wyglądało drugie półrocze? Będzie też tak dobrze? Czy już będzie troszeczkę inaczej?
Panie redaktorze, musimy pamiętać o tym, że te wyniki sześciomiesięczne nie uwzględniały jeszcze postoju remontowego, a tutaj, jak wiemy, co roku to są znaczne wydatki. Także myślę, że w drugim półroczu, jeżeli chodzi o biznes, to tutaj kontrolujemy sytuację, jeżeli chodzi o nawozy. Jeżeli chodzi o Oksoplast, to wyniki tego roku generalnie na Oksoplaście są niższe niż w poprzednich latach. Biznes nawozowy tutaj jak gdyby ten biznes w większości wynikowy utrzymuje. Ale myślę, że ze spokojem możemy patrzeć na to drugie półrocze. Jesteśmy po, na dzisiaj powiem, wynikach postoju remontowego, aczkolwiek nie mogę mówić o wynikach za 7 miesięcy, ale powiem, że nie przewidujemy tutaj jakichś większych problemów co do tego, żeby osiągnąć planowane wielkości.
O ile pamiętam, to nawet to pierwsze półrocze to jest trochę ponad plan zakładany.
Tak, ale zawsze pierwsze półrocze, jeżeli chodzi o wyniki w naszej firmie, jest lepszym półroczem niż drugie. To jest związane i z koniunkturą w nawozach, i z sezonowością. Także tak, mamy pewną rezerwę, ale tak jak mówię, no trzeba wziąć pod uwagę, że w chemii jak gdyby koniunktura zachowuje się różnie i cykl koniunkturalny w ciągu roku jest zmienny, dlatego tak jak powiedziałem, na razie kontrolujemy sytuację i ze spokojem patrzymy na koniec roku.
Rozumiem, że nie musimy się obawiać, jeżeli chodzi o nawozy. Tutaj sytuacja jest chyba stabilniejsza. A co z tworzywami sztucznymi? Bo ten rynek chiński i w ogóle cały globalny to tak faluje.
Znaczy generalnie mamy kryzys w branży budownictwa i motoryzacji i to samo przez się tłumaczy i przenosi się jak gdyby na nasz biznes oksoplastu. I to jest jak gdyby taki podstawowy czynnik. Ale dlatego przewidywaliśmy takie zachowanie rynku i jesteśmy przygotowani na nie.
Pan zawsze podkreśla, że oprócz wyniku bilansowego najważniejsza jest płynność finansowa. Tak jak z tą płynnością jest teraz?
Mogę powiedzieć, że mamy tak zwany net cash. Generalnie wszystkie wskaźniki płynnościowe mamy w książkowych wartościach i wielkościach. Ja zawsze to powtarzam, bo nieważne są do końca wyniki te w cudzysłowie papierowe czy wynik netto, tylko płynność finansowa, bo płynność finansowa daje nam stabilizację bieżącej sytuacji, ale daje też możliwość rozwoju i finansowania inwestycji, a to jest kluczowym zadaniem dla nas na dzisiaj.
No właśnie, bo to wszystko się dzieje przy kolejnym roku inwestycji na poziomie stu kilkudziesięciu milionów, prawie 200, tak?
Tak, jeszcze raz powtórzę może, że na remonty średnio przez ostatnie lata wydajemy kwotę około 100 milionów i na inwestycje podobnie, a jesteśmy też jak gdyby przed ostatecznym wyborem wykonawcy naszej elektrociepłowni, jednej z większej inwestycji planowanej na najbliższy czas.
Jak ZAK ma się na tle całej grupy? Bo to grupa też już podsumowała swoje wyniki, też rewelacyjne, więc jak my się plasujemy?
Myślę, że mamy całkiem dobrą pozycję, bo mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o wynik EBIT, to mamy drugą pozycję w grupie po Puławach.
Czy to znaczy, że grupa będzie hojniejszą ręką na przykład inwestycje sypała do Kędzierzyna?
Znaczy ja myślę, że my z całą konsekwencją jako zarząd realizujemy nasze plany inwestycyjne i nasze kluczowe tematy są zawsze brane pod uwagę i je realizujemy. Myślę, że skutecznie.